Brak wyobraźni politycznej. To nam brakuje wyobraźni politycznej, gdy w zgodzie milczącej większości aprobujemy skutki własnych wyborów. Jesteśmy jak zagubione stado baranów, czekające na zbawcze działania, które nie nadeszły i nie nadejdą. Dopóki w krwiobieg tkanki narodowej będą wprowadzani spadkobiercy komuny, nikt nie może być pozbawiony praw. Nawet ci, którzy na kłamstwie i przemocy zbudowali solidarność zaplecza PRL-u. Trzeba jednak patrzeć na owoce ich działań. Bo jak mówi tradycja, po nich się poznaje tych, co polskość mają w sercu i tych, dla których jest ona przeszkodą, aby się rozlała szeroko fala nowego marksizmu.